Dobry wieczór. Dzisiaj się...
Dobry wieczór.
<laughs> Dobry wieczór. Dzisiaj się wystroiłam jak stróż Boże Ciało.
<laughs>
Na bogato normalnie. Zimno mi przez, <laughs> przez tą koronkę.
Zaraz się rozgrzeje.
Ale nie, nie, bo na to miałam ubrane coś jeszcze, bo to mam z golfi, że takim małym golf, golfikiem. A co, niech będzie na bogato, nie?
No.
A co? Jak szaleć, to szaleć.
<laughs>
No. To co tam dzisiaj? Co, co ci zostało?
Oj.
No ale coś weź, złap. Powiedz coś, jakieś chociaż jedno słowo. To załapię może. Złapiemy cuga. <laughs> No. No.
Zapytałaś mnie wczoraj, co ja takiego, co ja takiego zrobiłam, że ty nie jesteś skupiony na sobie w ogóle.
Wczoraj. Ale co ja takiego zrobiłam, że ty nie jesteś skupiony na sobie?
No.
No. Co ja takiego robię, że nie jestem skupiona na sobie?
<laughs>
Chociaż opowiadam o mojej pięknej bluz- tej bluzeczce. Ale jest, jest taka przyjemna, bo to jest ta taka, wiecie jak to teraz, te koronki są takie przyjemne dla ciała.
Tak.
Co ja takiego robię? Właśnie o to chodzi, że, że nic nie robię.
Nie bazuję na swojej sytuacji, bardziej w tym sensie. Nie?
No bo swoją sytuację ogarnęłam. Bo kto miał to zrobić? Sama ogarnęłam najpierw sytuację. Sprowadziłam wszystko do, tej, do, do takich rozwiązań, które, które tą sytuację nam załatwiają.
Tak.
No. A reszta? A teraz to co? Po co się skupiać? Na czymś, co, co jest? Że tak powiem, ogarnięte.
Mm.
Żyć trzeba. Co?
Tak, tylko niektórzy chcieliby żyć ponad stan, mam takie wrażenie.
Że się więcej, więcej niż, niż potrzeba, tak?
Hmm. Niż są w stanie w ogóle.
Znaczy, a może nawet nie to, że potrzeba, bo potrzeb, mogło, można by było nawymyślać. Ja też czasami, wiecie, kombinuję, znaczy kombinuję.
Tak.
No, lubię tutaj coś zmieniać, coś poprawić, coś zmienić, coś dokupić, coś sprzedać, coś w ten.
Tak.
No, ruch, żeby był ruch. Ruch taki, wiecie, życiowy ruch.
Mhm.
Życiowa sprawczość. O, o to, to jest moje, moja dewiza.
Mm.